Pan premier Donald Tusk pozwolił sobie na, no zresztą jak zawsze już jesteśmy też od tych nieomalże 2 lat przyzwyczajeni do jego tych wpisów na platformie X i jakichś takich komentarzy beznadziejnych i tutaj sobie pozwala jakby w tak w szyderczy sposób kpić i straszyć też i prezydenta, ale także i Polaków. I tutaj bardzo dobrze mu się pan prezydent odwinął, prezydent Andrzej Duda, rzeczywiście, tak jak określacie panowie, w taki żołnierski sposób, bo przypomniał mu, no, co on robi od grudnia 2023 roku, jak rządzi, jak łamie prawo. Pamiętajmy, przejęcie mediów publicznych, nielegalne przejęcie prokuratury, wsadzanie ludzi do więzień tak naprawdę za nic, szukanie, gonienie nie wiadomo kogo, zwijanie państwa polskiego, stan beznadziejny finansów państwa polskiego i można byłoby tak w nieskończoność wymieniać. I tutaj słusznie jeden z panów zauważył, że jeszcze za co, bo przecież my wszyscy, ja nie chcę mówić babcia Kasia, bo to nie chcę tutaj jakby, żeby to dotyczyło wszystkich innych babci.
Nie no, to jest osoba wulgarna i agresywna przecież.
Taka propagandowa figura, tak.
Tak, bo sama jestem babcią, ale pani Augustynek jest rzeczywiście, i tu muszę to powiedzieć, ohydnym babskiem, prowokatorką, <laughs> która od lat rzeczywiście jest na tych ulicach, za nią podążają dziesiątki policjantów. No przecież nieraz to wygląda tak jak z filmów, jakichś takich gorzkich komedii, jak idzie sobie pani w otoczeniu 10 czy 15 policjantów. Pamiętamy filmiki, co ta pani wyprawia, co wyprawiała wtedy, o co oskarżony i jaki wyrok otrzymał pan Robert Bąkiewicz, co się działo przed kościołem na krakowskim Przedmieściu, jak była agresywna, jak była wulgarna, jak szarpała ludzi, jak potrafiła pluć na policjantów, na wszystkich innych. No taka jest pani Augustynek i to ona powinna mieć to oskarżenie, ona powinna mieć wyrok.
Panie.